A tutaj mam trzy konie.
Nie obserwowałem cię. Nie obserwowałem cię, Czareczku. Świetne konie.
Konie mam trzy. I tutaj, a tu mam cztery owce.
Jakieś takie bardziej kucyki. A czemu trzymasz je na postronku, a nie zrobisz im zagrody?
Nie wiem. I tutaj mam cztery, pięć.
4 czy 5? Nie widzę. To są te same psy?
Raz, dwa, trzy. Nie. Tutaj są i tutaj są.
Jezu, to ty hodowlę tu jakąś masz psów.
No, a tutaj mam koty.
Jezu!
Cztery.
Ale to musisz karmić, bo jak nie karmisz, to im będzie się krzywda działa, czy jak?
Nie, po prostu tak chcę.
Jezu, w klatkach trzyma. Ale to smród tam pewno od tych psów i kotów. Hodowla zwierząt Czarka.
A tu mam dla nich budę, taką ogromną.
Aha, takie pomieszczenie ma.
O, mały przyszedł, mały przyszedł.
No fajnie. Ale...